Niedawno zastanawiałem się nad sensem państwa. Po co jest, co robi, na co, na co to w ogóle funkcjonuje, jak to oddziałuje na społeczeństwo. I tak właśnie sobie myślałem, myślałem i kurczę. Teoretycznie to państwo powinno służyć no, jednostce, że tak to powiem, samym obywatelom. Po to to jest ta cała organizacja, żeby usprawnić życie jednostki, bo jak mamy takiego jednego człowieka, który tam, nie wiem, że to wiadomo, że no, potrzebne jest społeczeństwo i tak dalej, i po to się wymyśla normy prawne, chociażby, nie wiem, płacidła do płacenia, żeby temu człowiekowi się lżej żyło, a nie żeby pieniądz miał właściciela. No, po to jest właśnie państwo. Właśnie zastanawiałem się nad tym państwem, takim paradoksem trochę. No bo wyobraźcie sobie o szarych obywateli i dochodzi do tego, że tam reaktor ma się przegrzeć, trzeba go zgasić, ale że to jest no pewna śmierć, to tam no i powiedzmy, że ktoś mówi, że o, trzeba zgasić za, za, za ten, za społeczność umierać, dla, dla, dla państwa, dla społeczności. No i dobra, jeden człowiek idzie, gasi, pff, nie żyje. Żyją sobie ci. I znowu inna awaria, trzeba jednego człowieka. I, i ten kierownik mówi, umieraj dla społeczności, bo społeczność ważniejsza. Trach, nie ma. Trzeci reaktor się wy- przegrzewa. I co? I um, mówi, umieraj dla społeczności, bo trzeba, e, bo społeczność musi żyć. A problem taki, że to już jest ostatni człowiek. I za kogo on umiera? Za społeczność tą taką niby? Czy może za o, tą osobę, która mówi im, żeby umierać? Za tego krwiopijcę, który wysyła e, całe pokolenia ludzi i tak dalej na śmierć. No i właśnie taki był Mickiewicz, że wszystkich młodych, wszystkich ambitnych ludzi, którzy mieli jakikolwiek rozum, wysyłał na śmierć, a sam dziadyga żył, sam pierwszy nie poszedł na, na śmierć. Dopiero jak ten przegrywali powstanie, to nagle raczył do Polski przyjechać Mickiewicz jeden. I to jest właśnie paradoks, bo po co to w ogóle to jest państwo? Jakiś, nie wiem, super twór, jakiś wyższy absolut, że tak jednostka ma umierać. Chociaż to powstawało z myślą o jednostce, a nie o jednostka dla państwa. Tak samo, nie wiem, szabat chociażby w Biblii macie, że to szabat dla człowieka, a nie człowiek dla szabatu. I to jest taki paradoks, który wyniszcza. I to często taki właśnie demon państwowości, który a, a, aby pochłaniać jednostkę, jednostka niczym, jednostka bydłem. I prawda jest taka, że takie podejście to jednostkę sprowadza, znaczy jest wbrew naturze. Bo to jest robienie takiego bydła posłusznego, takiego bezmyślnego, bez swojego zdania, który wszystko dla systemu zrobi, a on to nawet pójdzie na śmierć dla systemu. No.
To jest nie dość, że o autonomię, wolność ludzką za-, niszczy. Niszczy myślenie, myśl, niszczy myśl do rozwoju. Sprowadza człowieka do, właśnie mówiłem, bydła. Takiego, kurde, zwierzaka prymitywnego. Przecież to rozwój, to, to jest pan świata. Znaczy ja nie mówię, żeby, nie wiem, wyniszczać świat nie wiadomo jak mocno i tak dalej, no ale kurde, robić siebie jakiegoś szczura dla jakiegoś systemu, to jest dla mnie paradoks. Fixum dyrdum. No i chociażby służby, tam nie wiem, mamy jakieś tam służby specjalne i tak dalej, antyterroryści, no znaczy ja wiem, że to jest potrzebne, tak jak mówiłem, państwo jest potrzebne, żeby jednostka się rozwijała, żeby mogła funkcjonować, no ale jakie to jest służby? Jak powiedzmy mamy sobie dwóch ludzi handlujących nasionami pomidorów. I te małe tam ceny, małe mm, kwoty padają, pięć złotych, dwa złote, no i wszystko ładnie, pięknie tam. No niby podatku V A T nie płacą, no i ktoś się przyczepi, że a, podatku V A T nie ma, złe. No ale to tam przez jakiś, no długi okres to funkcjonowało, aż nagle w dwa tysiące dwudziestym kanały te rozdające nasiona jak Infouprawa, tam jeszcze Biedronka na... nie, no, na pewno Infouprawa o tym mówił człowiek, że on rozdawał, sprzedawał pomidory i nagle bęc. Co się stało? Przyjechały służby. Kurczę. Chwileczkę. Hmm. I podchodzi taki i mówi, że to, co robisz na podstawie tam kodeksu dziewięć sześć sześć W, to coś tam, pięć miesięcy pozbawienia wolności za handel nasionami i nie rób tego więcej. No i dobra, ten człowiek Infouprawa i ta druga tam, no, co to też handlowała pomidorami, no co? No przestała handlować. To zaczęli robić jakieś konkursy, rozdawanie, że szarym ludziom, którzy w ogóle nie dają pieniędzy za to. I znowu puk, puk, policja. Mandat, znaczy będzie mandat pięć tysięcy złotych albo tam pięć miesięcy pozbawienia wolności. I ten ktoś, to jest niby stróż prawa, to jest taki no niby człowiek, że tam, że on ma służyć temu obywatelowi, ma pilnować porządku publicznego dla o tego, tego kogoś. A kogo on pilnuje? On pilnuje jakiegoś tam właśnie demona państwowości, jakiegoś prawa, jakiegoś systemu, systemu, który wyniszcza. I to jest taki paradoks, że jak żyć? Co ty, do czego to społeczeństwo zmierza? Do jakiegoś, nie wiem, tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego, jak Orwell pisał.
I trzeba się zastanowić, czy te, czy to państwo to jest na pewno państwo polskie, czy służy Polakom, a może nie wiem, jakim Niemcom. Pozostawiam was z tym mm, samych.